Naszym studiu proszę spojrzeć, Aleksandra Wolska i Marcelina Maciąg, córka Aleksandry, co zresztą nie musiałem tego mówić, bo dziewczyny wyglądacie niemal tak samo.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Państwo tego nie widzieliście, ale jak dziewczyny tutaj wkroczyły do studia, to po prostu z taką energią czystą, wspaniałą, z uśmiechem na twarzy, no ale umówmy się, historia, która stoi za wami, nie jest wcale tak optymistyczna, więc proszę najpierw opowiedzcie o historii i później powiedzcie, skąd wy czerpiecie siłę.
Czysta energia!
Oczywiście, to jest ostatnie 3 lata, to jest okres, który zmienił tak naprawdę życie moje i życie naszej rodziny. To jest zwrot o 180 stopni, zdrowotnie, zawodowo, we wszystkich aspektach życia. Ja spełniająca kobieta, radosna, radosna, pełna energii, życia, szczęśliwa matka, spełniona kobieta i nagle podejrzenie, że coś jest nie tak, tracę siły, tracę energię. A ponieważ jestem ekstrawertykiem, mam w sobie tę moc, to świat zewnętrzny nie widzi tego, że organizm zaczyna siadać, że coś jest nie tak. Rozpoczyna się to poszukiwanie, co jest nie tak. Kolejne etapy diagnozy, które...
A bagatelizowanie problemu na zasadzie, a przejdzie jutro, to...
Nie bagatelizowanie problemu. Bardziej zastanowienie się, co się dzieje, bo ja tracę energię, świat tego dookoła nie widzi.
I okazuje się po tych badaniach, że
I okazuje się po tych badaniach, że niestety diagnoza białaczka. Drugi nowotwór. Ja przeszłam pierwszy nowotwór, jak miałam 18 lat, miałam złośliwego guza szkliwiaka. W związku z tym już myślałam, że tą jedną, że tak powiem, trudną przygodę życia mam za sobą, a tutaj właśnie u szczytu kariery nagle diagnoza powiększające się węzły chłonne, ale tutaj pani Kasiu zapytała pani o to, czy bagatelizowanie. Cudowną sprawą było to, że mnie prowadziła jedna pani doktor. Wyniki badań nie wskazywały, że ja jestem chora. I dopiero to, że przez 10 lat byłam pod opieką jednej osoby, pokazało na wykresach, że krwinki białe rosną. One są w normie, ale rosną.
Ale rosną i to już zaniepokoiło lekarza.
I to zaniepokoiło lekarza, sprawdzenie onkologiczne. Ja pamiętam ten dzień, w którym to się wszystko wydarzyło. Jeden z najtrudniejszych dni w moim życiu.
Właśnie. Jak on wyglądał? Bo człowiek, który ma już właściwie wszystko w swoim życiu, cudowną rodzinę, karierę rozpędzoną.
kiedy jesteś na tym szczycie, pod każdym względem na szczycie, to jest jak uderzenie, jak tąpnięcie.
Tak, tak, tak. Bo to jest pytanie, kto? Ja? Problemy onkologiczne już jedne miałam, to jest niemożliwe, tak? Ja tutaj mam świat do zawojowania, mnóstwo pomysłów, marzeń i tak jak widzicie, ja jestem osobą, która ma bardzo dużo energii. W związku z tym to nie pasowało zupełnie do tego obrazka, ale tego dnia byłam wyciszona, stonowana, no bo takie lekkie bicie serca, co będzie, jak będzie wyglądała ta diagnoza?
Inna niż zwykle.
No niestety pani doktor hematolog jasno stwierdziła, jaka jest sytuacja, a to oznaczało totalną zmianę życia, zatrzymanie kariery.
Ale załamanie jakieś emocjonalne, jakieś zwątpienie.
No, przy takiej diagnozie to ja się dzielnie trzymałam do końca wizyty, łzy się kręciły, tak dochodziło do mnie, co pani doktor mówi, że jest leczenie, że są różne wyjścia, że chwycimy tego byka za rogi.
Ale serce biło, prawda?
A jak to wyglądało właśnie ze strony córki, ten bardzo trudny moment dla mamy?
Jaka mama?
To był bardzo trudny okres dla całej naszej rodziny. Na początku nie rozumiałam tak naprawdę choroby mamy, bo byłam trochę mniejsza niż teraz, a wszystko było ciężkie, bo kocham moją mamę najbardziej na świecie.
Mhm.
I zrozumienie tej choroby, dlaczego mama jeździ do szpitala, wraca i czuje się zmęczona, było bardzo ciężkie dla całej naszej rodziny. Ale potem tata ze mną usiadł i wytłumaczył mi, na czym to wszystko polega, że mama będzie jeździć do szpitala, będzie brała chemię, a potem będzie wracać i będzie miała cięższy okres. Będzie miała tydzień osłabienia i musimy ją w tym wspierać.
Boże, jaki cudny, mądry tata oswoił tę chorobę, prawda? W twojej głowie. Poczułaś się wtedy bezpieczniej?
Na początku jeszcze to do mnie nie docierało, dlaczego to właśnie mamę spotkało, która ma bardzo dużo energii w sobie i wspiera mnie na każdym etapie z moimi projektami Marcelina na tropie. I nie dochodziło to do mnie dlaczego, ale potem wspierałam mamę, wszyscy mieliśmy bardzo dużą wiarę, no i przechodziliśmy w takich cyklach. Były gorsze dni i lepsze dni. Mama właśnie jeździła do szpitala, a potem znowu wracała do swojej energii i znowu było wszystko dobrze.
Można mieć w takich sytuacjach, i to jest cudowne, kiedy ma się swoją wewnętrzną energię, ale kiedy można zyskać tę energię od tych, którzy nas otaczają, są z nami najbliżej, to to jest trochę jak lekarstwo.
Zaczerpnąć.
Oczywiście to jest kluczowe. Rodzina i możliwość oparcia się na rodzinie jest najważniejsza. Ja mam męża, z którym jesteśmy 27 lat, a znamy się 35, więc jest to największy przyjaciel, wsparcie cudownych rodziców, Marcelinę i chemioterapia sprowadza człowieka do parteru, do takich najbardziej fizjologicznych potrzeb, które mamy. Odprowadzenie do łazienki, czy karmienie, czy zajęcie się domem, rodziną i takie wsparcie. Bez rodziny się nie da. Ja miałam to szczęście, że miałam wielką pomoc i to była jedna gałąź tej pomocy. Drugą znalazłam w kwiatach, w ogrodnictwie. Ja sadziłam, przesadzałam. Rodzina stwierdziła, że to już jest dżungla, w której żyjemy, ale kwiaty były dla mnie taką onkoterapią. Były wielkim, wielkim, wielkim wsparciem.
A jak wygląda sytuacja dzisiaj? Czy jakby powróciłaś do starego trybu życia, do firmy, do zarządzania ludźmi? Czy zupełnie jakby zmienił się kształt pracy w
Coś zostało
Wszystko zmieniło się o 180
ogóle rodziny?
przemodelowane.
stopni.
Tak, wszystko się zmieniło i się przemodelowało. Ja przez 20 lat byłam szefem HR-u w największych korporacjach, zarządzałam 200 osobami, miałam wielkie zespoły, a cała praca przekładała się na kilkanaście tysięcy pracowników i nagle w wieku 46 lat następuje zwrot o 180 stopni. Ja nie mogę wrócić do korporacji, bo wiadomo, tam to jest stres, to jest praca 24 godziny na dobę, jest bardzo intensywnie. W związku z tym ja wiem, że ja się muszę wyciszyć, ja wiem, że muszę zadbać o siebie, no ale wtedy przychodzi pandemia. Przychodzi pandemia i to jest moment, w którym ja czekam na wynik mojego szpiku. Ja miałam 70% nacieku choroby na szpik.
Więc ja czekam na szpik, dowiaduję się, że jestem zdrowa, dowiaduję się, że szpik jest czysty, czyli jest hura, wygrałam po raz drugi. I w tym momencie przychodzi Wuhan, przychodzi pandemia. Moją białaczkę, że tak powiem, uruchomiło przeziębienie. Przenoszone, niewyleczone, zaniedbane, tak? Uruchomiło falą, o której nie wiedziałam. W związku z tym to pytanie, co pandemia zrobi ze mną, było takim znakiem zapytania. No i ja wtedy ruszyłam na cały świat w poszukiwaniu, jak się zabezpieczyć, co zrobić, jak każdy z nas, tak?
Mhm.
Szukaliśmy rozwiązań, co możemy zrobić. I tu wielki, wielki, że tak powiem, wielka radość, ponieważ mój pierwszy szef sprzed 20 lat na LinkedInie napisał artykuł o tym, że pozyskał nowe technologie. Nowe technologie, które są w stanie nas zabezpieczyć. No i to już poszło wtedy jak fala, jak intuicja, że to ja zakładam firmę.
Nowa firma? Niemożliwe. W pandemii?
Spontanicznie, w pandemii.
Która idealnie wpasowuje się w pandemię,
I w potrzeby,
Tak.
potrzeby pandemii.
tak, rynku.
Bo ja nie planowałam założyć firmy. Co roku od 22 lat piszemy cele 1 stycznia i zdecydowanie 1 stycznia rodzinie.
Rodzinnie siadacie i piszecie rodzinnie te cele.
Tak, od 98 roku, rok w rok.
To jest w ogóle czad.
Wszystkie spełniliśmy. Poza jednym, ale to tajemnica.
Okej.
<laughs> I wtedy zupełnie inne cele mieliśmy na naszej liście celów na kolejny rok. Natomiast to, że poznałam człowieka, i znałam człowieka od 20 lat, który jest w stanie pomóc nam w czasie pandemii, tak? Który ma technologię, która jest w stanie nas zabezpieczyć. Ja stwierdziłam, że to jest moje zadanie, moje wyzwanie i taka misja życia. Ja dostałam drugą szansę na życie. Drugiego kopa, tak? W związku z tym jest ta myśl o tym, że są tacy ludzie jak ja, którzy bardziej niż inni potrzebują się zabezpieczyć, ochronić. No i to było...
Dziewczyny, rozmawiamy 8 minut i ja mam naładowane akumulatory.
Ja to samo i w ogóle tchnęłyście taką wiarę, myślę, że nie tylko w nas, ale we wszystkich, że nawet jak się dzieje coś bardzo złego, zawsze jest jakaś pozytywna strona i że z tego da się wyjść i co więcej można zrobić, jeszcze pójść krok dalej i zrobić jeszcze więcej. Więc w ogóle dziękujemy wam za to i za waszą energię.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Trzymamy kciuki, za zdrowie przede wszystkim.
Dziękujemy, a my życzymy i Państwu, i wszystkim widzom, którzy nas teraz oglądają, żeby patrzeć na życie kreatywnie, twórczo, bo nastawienie potrafi nas albo sprowadzić tam, gdzie strach, albo potrafi nas popchnąć tam, gdzie potrzebujemy.
I to w każdej sytuacji, żeby patrzeć kreatywnie na życie. Tak jest.
O tak, rozmawialiście przed chwileczką o śniegu i o nurkowaniu. Ja pozazdrościłam Marcelinie, bo część zimy spędziłyśmy w Karkonoszach. I jak patrzyłam, ile robi aniołków, ile razy nurkuje w śnieg, to ja postanowiłam, że ja też muszę.
No!
Super, tak jest.
W związku z tym
Jest siła, jest moc.
jest siła, jest moc.
Jest siła, jest moc.
Ostatni śnieg gdzieś tam jeszcze znajdziemy w lasach, proszę zanurkować. <laughs>
Bardzo.